Europie się dzieje więcej, tak jak to Europa lubi robić, czyli pojawiają się regulacje. Mówimy teraz o, o czymś, co się nazywa A I Act, czyli o zestawie pewnych, no właśnie, regulacji.
Z perspektywy obywatela, tak, ja się czuję bezpieczniej, że będą jakieś narzędzia, które będą zakazane. Nie.
Pytasz teraz kogoś, co to jest RODO, no to ktoś ci powie, że to jest bardzo uciążliwe coś, co nie pozwala ci na nic, tak?
Tak.
Bo, bo, bo gdziekolwiek coś próbujesz załatwić, zawsze jest nie, nie możemy, bo RODO, tak? I teraz y, dobrze byłoby nie doprowadzić do tego samego z regulacjami dotyczącymi sztucznej inteligencji.
Tak. W Polsce my zawsze znajdziemy sposób, żeby efektywnie zorganizować się wokół, <laughs> wokół przepisów, które są, więc chyba o polską gospodarkę się nie boję. My w Polsce rzeczywiście mamy tendencję do brania dyrektyw unijnych i wdrażania je czasami jeszcze bardziej restrykcyjnie niż ta oryginalna dyrektywa unijna była.
Mhm.
Sztuczna inteligencja jest dla nas szansą, e, jeśli chodzi o rozwój i e, nie możemy się jej bać.
Cześć, nazywam się Jan, a to jest kanał Beyond A I. Dzisiaj moim gościem jest Sylwia z firmy C P L. Cześć Sylwia.
Cześć.
Dużo na tym kanale rozmawialiśmy o możliwościach sztucznej inteligencji. Dzisiaj chcemy porozmawiać chwilę o mm, etycznych aspektach, ale zanim do tego przejdziemy, Sylwia, jakbyś powiedziała, czym się w ogóle zajmujesz w, w C P L?
Ja w C P L-u jestem H R managerem. E, odpowiadam za kwestie związane z opieką nad pracownikami szeroko pojętą w całym zakresie, ale też w ramach naszego działu H R odpowiadamy za kwestie prawne i to jest dość duża część naszej pracy. Wdrażanie różnego rodzaju rozporządzeń, tworzenie tej ramy prawnej dla biznesu. To jest powód, dla którego po części też właśnie etyka A I i w ogóle rozwiązania prawne są dla mnie interesujące.
Chciałbym zacząć od tej strony takiej właśnie konkretnego pracownika, czyli takiego Kowalskiego, który z tym A I-em się spotyka i, i właśnie gdzie, gdzie różne etyczne aspekty mogą mieć miejsce.
Mhm.
To jakbyś powiedziała jeszcze najpierw, czy to z perspektywy waszej firmy, czy z innych firm, o których wiesz, w jaki sposób pracownicy z tą sztuczną inteligencją się stykają? To znaczy, gdzie firmy wdrażają czy integrują sztuczną inteligencję w taki sposób, że pracownicy rzeczywiście mają z tym kontakt?
Na przykład w naszej branży ciekawe jest to, że LinkedIn wprowadził już, już różnego rodzaju rozwiązania oparte o A I. I jako rekruterzy automatycznie masz podpowiedzi, w jaki sposób dostosować komunikację do potencjalnego kandydata. I tego typu narzędzia są już dostępne i rekruterzy mogą z nich na bieżąco korzystać. A zwykły użytkownik po części zakładam, że nie zdaje sobie sprawy, że ten, tą wiadomość, którą dostałeś od rekrutera, po części wygenerowała już A I. I tego typu e, przykłady jak najbardziej są dostępne u nas w branży.
Też jeśli chodzi o naszą organizację, my dość szybko na przykład musieliśmy zareagować w momencie, kiedy czat stał się modny, bo mieliśmy świadomość, że nasi pracownicy bardzo chętnie korzystają z nowinek biznesowych i chcieli sobie pomóc przy takiej codziennej pracy, a mając na uwadze to, że na procesujemy dane osobowe, tak, jako agencja rekrutacyjna, musieliśmy zadbać o to, żeby te dane kandydatów nie wychodziły na zewnątrz.
Mhm.
Więc dość szybko musieliśmy zareagować i powiedzieć pracownikom, że możecie korzystać z narzędzi, ale tylko w momencie, kiedy tak jakby nasz wewnętrzny C P L Lab zatwierdzi dane narzędzie, że ono może być użytkowane wewnętrznie w organizacji, bo w innym przypadku e, potencjalnie właśnie wzrastało ryzyko dotyczące tego, że możesz gdzieś wrzucić dane, które nie powinny się pojawić tam, gdzie, gdzie są.
No właśnie, bo pojawiły się różnego rodzaju narzędzia, czy to ChatGPT, czy narzędzia takie bardziej celowane i rzeczywiście nie sposób uniknąć tego i, i nie chcemy nawet unikać tego, żeby nasi pracownicy zaczęli z tego korzystać. Natomiast no, korzystanie z tych narzędzi może powodować pewne rzeczywiście problemy czy, czy kwestie natury etyczno-prawnej. No właśnie, i powiedziałaś o, o jednej tej takiej ogólnej, że nie chcemy, żeby nasze dane gdzieś tam wyszły. Natomiast czy są jeszcze jakieś inne, czy masz spostrzeżenia na temat takich kwestii etycznych, czy problemów etycznych albo prawnych, które się pojawiają w momencie, w którym zaczynamy te, te rozwiązania wykorzystywać?
Potrzebne są dość jasne e, instrukcje e, dla pracowników w tym aspekcie, bo przykładowo masz przygotować prezentację, tak? Narzędzi do e, A I, do tego, żeby przygotować prezentację jest sporo, ale informacje, jakie wrzucisz e, do tego danego narzędzia, e, to już po części jest e, własność pracodawcy i możliwe, że tajemnica przedsiębiorstwa. Więc ważne jest to, żeby pracownik miał świadomość, e, jakie dane wrzuca i gdzie wrzuca, jeśli z tego typu narzędzi korzysta, a jeśli już e, organizacja jakieś narzędzia certyfikuje albo uznaje za bezpieczne, to żeby miał pracownik dość jasne wytyczne w tym aspekcie, tak? Z czego można skorzystać, co można wrzucić. Na takim poziomie praktycznym e, mamy temat własności intelektualnej, tak? I większość z nas podpisuje w cudzysłowie klauzulę, tak zwaną klauzulę śmieć, tak? Przekazuję wszystkie prawa do, do moich wynalazków i tego, co stworzyłem w organizacji na pracodawcę, tak? Ale z drugiej strony, jeśli wytworzysz jakiś produkt albo wytworzysz coś przy użyciu narzędzi, które ktoś inny być może wymyślił, tak jakby, albo gdzie czat, nie wiem, podpowie ci na podstawie czyjejś innej twórczości, że coś zostanie stworzone, to gdzie jest ta granica, że to To ta rzecz, która została wytworzona, jest rzeczywiście twoja i że pracodawca może w ogóle przejąć prawa do własności intelektualnej do tych, do tych produktów, tak? Więc e, tych poziomów, na których e, pojawiają się wyzwania, jest dość sporo.
Jasne, bo z jednej strony, jeszcze wracając do pierwszego punktu, który powiedziałaś, to jest tak, że my chcemy zachęcać naszych pracowników, bo, bo chyba nikt nie neguje w tej chwili tego, że, że te narzędzia poprawiają naszą wydajność, więc myśląc o organizacji i o jej wydajności, no to chcemy, żeby ludzie z tego korzystali.
Mhm.
Natomiast firmy wprowadzają pewne swoje wewnętrzne regulacje, w jaki sposób z tych narzędzi należy korzystać, tak? Czyli żeby pewnych informacji na przykład nie umieszczać w, w czacie.
Mhm.
Albo to jest też tak, że pewnie nie wszyscy nawet mają świadomość, że w zależności od tego, którego modelu się używa, bo, bo mamy czata G P T, ale mamy też inne rozwiązania, chociażby Gemini od Google'a, no to też są różne polityki, polityki tych firm do y, kwestii tego, co się z tymi danymi dzieje.
Mhm. Mhm.
Nawet sam czat G P T, w zależności od pakietu, który mamy, y, no albo daje gwarancję, że nie uczy modelu na tych danych, albo jej nie daje.
Dokładnie.
W momencie, w którym mamy no, przetwarzanie danych osobowych czy analizy właśnie jakichś C V, no to nie możemy robić tego z, z, z tym, co nam się żywnie podoba. Czyli rozumiem, że tego typu wewnętrzne wskazówki, czy, czy mówiąc dalej regulacje istnieją, tak? Firma mówi, co, co można robić, a czego nie powinno się robić.
Tak, my się staramy u nas rzeczywiście dać pracownikom jasne wytyczne, co mogą zrobić w, i jak, z jakich narzędzi mogą korzystać. I też stworzyliśmy taki zespół, który testuje w ogóle różne narzędzia, tak? Więc zanim wdrożymy je wewnętrznie w organizacji, to na poziomie globalnym mamy zespół, który patrzy, co aktualnie pojawia się na rynku i z których tych narzędzi możemy skorzystać w taki sposób, żeby były bezpieczne. Nawet na naszym tutaj lokalnym poziomie, tak? Dostajemy niejednokrotnie oferty, nie wiem, automatyzacji generacji leadów. Te oferty są różne, tak? Pod względem poziomu bezpieczeństwa tych danych e, i tego, w jaki sposób te modele funkcjonują. E, więc ważne jest to, żeby organizacja miała świadomość, w jaki sposób musi tak jakby analizować te ryzyka i w jaki sposób wdrażać różnego rodzaju rozwiązania, bo ja mam wrażenie, że często jest jeszcze tak, że jesteśmy takimi hura optymistami i często testujemy sobie różne fajne nowe aplikacje, ale nie do końca właśnie mamy świadomość tego, w jaki sposób to działa, e, czego się może nauczyć i jak wdrożyć to efektywnie u nas w sposób bezpieczny.
No super jest to, co mówisz o, o, o tym dziale takim, który pewnie mm, no, w wielu firmach się może znajdować, a, a jak nie, to powinien, czyli dziale, które rzeczywiście patrzy, co w tej chwili rynek oferuje, bo prędkość zmian, które się dzieją, prędkość pojawiania się nowych modeli, nowych narzędzi jest olbrzymia i trudno nad tym zapanować.
Mhm. Mhm.
Nie możemy oczekiwać od pracowników, że oni oprócz swojej normalnej pracy będą drugie tyle czasu poświęcali na to, żeby być na bieżąco z tym, co się dzieje na rynku.
Sprawdzać.
Więc rzeczywiście scentralizowanie tego w pewnym miejscu, które może to robić, które może dać pewną rekomendację, co jest warte, a co nie i jak używać tego w sposób bezpieczny, jest świetne, bo oczywiście y, trzeba uważać z byciem hura optymistą, y, natomiast też trzeba uważać, żeby się nie przestraszyć za bardzo, tak? To, to nadal są technologie, które dają nam olbrzymie możliwości, trzeba to robić jak większość rzeczy z głową, no ale nie powinniśmy się tego bać i odrzucać, bo, bo, bo to jest coś, co no, trochę definiuje rynek na nowo. Czy pracownicy są w ogóle, mm, no są, są informowani, powiedziałaś o narzędziach, które, e, które mają, z których mogą korzystać, ale to jest łatwo dostępna informacja, to znaczy czy jest w firmie, czy to twojej, czy w innych, jak obserwujesz, taka kultura tego, że to jest coś dodatkowego, jak ktoś chce, to może skorzystać, czy jednak jest taka presja, żeby z tego korzystać, bo to jest coś, co wnosi dużą wartość?
U nas raczej tej presji jeszcze nie ma i raczej rzeczywiście staramy się pomóc zorganizować ten świat, tak jakby tych zmian.
Mhm.
Jak jest w innych organizacjach? Tutaj tak jakby w zależności od organizacji zakładam, że są różne, różne podejścia, w zależności od tego, w jaki sposób firma buduje swoją przewagę rynkową, tak? Zakładam, że w pewnym momencie może naciskać na wykorzystanie pewnych narzędzi, w innych sytuacjach niekoniecznie. My raczej wychodzimy z idei, gdzie człowiek jest centrum, więc staramy się wspomóc człowieka narzędziami, rzeczywiście zaproponować jakieś rozwiązania, powiedzieć, co można.
Mhm.
Fajne jest to, że rzeczywiście na rynku pojawia się coraz więcej świadomych firm, które na przykład em, publikują swoje kodeksy etyczne albo informacje na temat tego, w jaki sposób wykorzystują A I. I jak popatrzysz na niektóre e, nawet strony internetowe globalnych korporacji, to tego typu właśnie Code of Conduct albo w ogóle w Code of Conduct tych firm pojawia się ten temat.
Mhm.
Więc to zaczyna być o tyle interesujące, że firmy zauważają, że to może budować swego rodzaju przewagę rynkową, bo pokazuje, że jesteśmy świadomi tego, co robimy i możemy łatwiej zbudować zaufanie naszych potencjalnych klientów, tak? Bo wiemy, co się dzieje na rynku, nadążamy za tym. Więc pod tym względem takie właśnie wdrożenie regulacji i pokazanie innym, że te regulacje są, myślę, że jest ciekawym trendem w innych organizacjach.
No i jest to na tyle świeży temat, że rzeczywiście jeśli ktoś nawet się tym dzieli, to jest to pewnie duże e, wsparcie dla innych, no bo mm, to, to nie jest temat, który już przeszliśmy wiele razy i wiemy, jak do tego podchodzić, tylko trochę to jest tak, że, że minęło tam dwa lata powiedzmy od tego, kiedy to, to wszystko wybuchło. Trochę mm, to wszystko no może nie ustabilizowało się, bo to wciąż jest bardzo dynamiczne, ale trochę się oswoiliśmy z tym wszystkim i zaczęliśmy myśleć o tym jako czymś, co będzie nam towarzyszyć cały czas i trzeba to w pewne ramy ubrać i, i, i gdzieś sobie powiedzieć, gdzie są granice, tak? Powiedziałaś jeszcze o kwestiach tych praw własności, no bo rzeczywiście pracownik podpisuje umowę, w której mówi, że jego praca będzie przeda- przekazuje czy sprzedaje prawa autorskie do tego, co zrobił, tylko pytanie, czy on miał prawa autorskie do tego, co zrobił, bo jeżeli zrobiła to sztuczna inteligencja, to tu chyba zdania są podzielone do tego i, i chyba jest to obszar taki, który jest niezbadany do końca, to znaczy różne podmioty różnie twierdzą i różnie się odnoszą do tego, kto, kto tym właścicielem jest, tym bardziej, że no nie jest to temat łatwy, no bo to nie jest tak, że model sam z siebie coś wygenerował, myśmy tam też swoją pracę włożyli, chociażby zadając mu odpowiednie pytania, chociażby promptując, więc to pytanie rzeczywiście, w którym miejscu jest ta nasza praca, a w którym jest coś, do czego już praw nie mamy, czy firmy mogą z tego korzystać, czyli tych dylematów trochę może być i no, polskie firmy nie są jedynymi, które je mają.
Mhm. Dokładnie.
Unia Europejska jest instytucją, która jako pierwsza chyba na świecie podjęła temat, bo, bo to, co się dzieje w Chinach, żadnych regulacji nie ma. To, co się dzieje w Stanach, to chyba jedyne, co to prezydent wydał pewnego rodzaju wskazówki, jak do tego podchodzić w sposób no, taki bezpieczny czy, czy zrównoważony. Natomiast no, w Europie się dzieje więcej, tak jak to Europa lubi robić, czyli pojawiają się regulacje. Mówimy teraz o, o czymś, co się nazywa A I Act, czyli o zestawie pewnych no właśnie regulacji, które mają zdefiniować, w jakim, w jakich granicach możemy się poruszać. To znaczy systemy i rozwiązania bazujące na sztucznej inteligencji, co mogą, a czego nie mogą. I to jest coś, co, no, co jeszcze nie działa, będzie działać, czy będzie się pojawiało na przestrzeni lat, natomiast no już pewien zarys tych, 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 tych koncepcji, jak to ma działać, jest. Unia Europejska tutaj wyszczególniła sobie cztery grupy tych rozwiązań, takich, gdzie to ryzyko jest nieakceptowalne i to są systemy niedozwolone. To są na przykład systemy, w których kategoryzujemy ludzi po ich poglądach, religii, pochodzeniu, czy inne systemy social scoringu chociażby, albo śledzenia twarzy, takiego, gdzie mamy kamery w całym mieście i, i rzeczywiście możemy na każdym z kadrów łatwo wyszukiwać daną twarz.
Real time.
To jest coś, czego nie będzie można robić, chyba że to są tam wojsko albo służby specjalne, one są, są, są wyłączone.
Mhm. Post factum.
Są następnie systemy, które mają to ryzyko wysokie, ale akceptowalne. I to są na przykład systemy dotyczące infrastruktury krytycznej, jakichś wodociągów, elektrowni, gdzie rzeczywiście jest dużo formalności do dopełnienia, żeby taki system mógł działać.
Mhm.
Czyli trzeba to zgłosić w pewnym rejestrze i dopilnować wielu procedur. Są systemy takie, które pewnie większość z nas kojarzy, różnego rodzaju chatboty, systemy generujące obrazy, które mają umiarkowane ryzyko. To, co Unia zaleca, no to jest to, że nie musimy tego nigdzie rejestrować. Warto poinformować użytkownika o tym, że tutaj sztuczna inteligencja coś robi i zresztą są plany, żeby właśnie no, chociażby obrazy generowane przez sztuczną inteligencję miały pewien znak wodny czy informację, że to jest coś wygenerowane, bo rzeczywiście jakość ich jest na tyle fotorealistyczna, że już nie potrafimy często odróżnić.
Znak. Mhm.
No i są też systemy takie już niskiego czy, czy braku ryzyka, gdzie to jest cała reszta.
Mhm.
No i teraz Unia Europejska rzeczywiście jako pierwsza podchodzi do tego tematu i coś stara się zrobić. To dobrze?
Mi się wydaje, że dobrze, dlatego że budujemy jakieś ramy, w ramach których biznesy będą mogły się poruszać. W końcu szczycimy się tym, że propagujemy wolność jako kontynent i dajemy ludziom wolną wolę i promujemy różnorodność i inkluzywność. W sytuacji, kiedy, nie wiem, porównując do Chin, moglibyśmy wykorzystać właśnie, nie wiem, profilowanie czy segmentację, no to z perspektywy obywatela, tak, ja się czuję bezpieczniej, że będą jakieś narzędzia, które będą zakazane. To, co wydaje mi się jest ważne, to chyba taki aspekt świadomościowy. Bo porównując na przykład wdrożenie tej dyrektywy do RODO, to wydaje mi się, że to, co powinno się zadziać, to zwiększenie świadomości takiego zwykłego Kowalskiego i w ogóle użytkowników na temat tego, jak ten dokument miałby działać, jak jest właśnie powiązany z wartościami.
I po co w ogóle to robimy, tak? No bo jak zapytasz teraz kogoś, co to jest RODO, no to ktoś ci powie, że to jest bardzo uciążliwe coś, co nie pozwala ci na nic, tak?
I tak, dokładnie. Tak.
Bo, bo, bo gdziekolwiek coś próbujesz załatwić, zawsze jest nie, nie możemy, bo RODO, tak? I teraz y, dobrze byłoby nie doprowadzić do tego samego z regulacjami dotyczącymi sztucznej inteligencji.
Tak. Dokładnie, żeby to nie był taki zwykły tik, który trzeba zrobić i który będzie sprawiał, że, nie wiem, ograniczamy wolność biznesową, tak? I wymyślanie różnego rodzaju nowych, innowacyjnych narzędzi. Więc aspekt świadomościowy na pewno jest ważny w tym zakresie, żeby zwykli użytkownicy wiedzieli, co, po co to jest tak naprawdę, tak? Ten aspekt dotyczący analizy ryzyka wydaje mi się sensowny, no bo bierzemy pod uwagę to, w jaki sposób dane narzędzie może wpływać na całość społeczeństwa i na ile rzeczywiście ten konkretny produkt jest niebezpieczny, tak? Więc nie, nie, nie zamykamy sobie drogi do innowacji, tylko staramy się zabezpieczyć jakieś podstawowe prawa.
No właśnie, o to trochę chciałem zapytać, czy, czy właśnie nie boisz się zamknięcia tej, tej, tej innowacji, bo idea jest pewnie szczytna, żeby ukierunkować to na wartości, którymi chcemy się w Europie posługiwać. Natomiast świat się zmienia i rzeczywiście trochę ma szansę ustawić się na nowo, jeśli chodzi o chociażby gospodarki krajów. Mamy rzeczywiście Chiny, które nie będą mieć żadnych skrupułów. Mamy też Stany, które w tej chwili powiedzmy też nie mają. Czy nie boisz się tego, że pomimo dobrego pomysłu, idei zostanie to zrealizowane w taki sposób, że Europa zostanie trochę w tyle za innymi i te, te technologie nie będą się mogły rozwijać tutaj. Pewne biznesy zagraniczne nie będą mogły z racji tych regulacji działać na terenie Europy, Czyli zamiast się dostosować, po prostu się z Europy wycofają i zostaniemy trochę kontynentem, na którym z jednej strony mało się będzie działo, z drugiej strony nie będziemy mieć nawet dostępu do narzędzi, do których będzie miał dostęp, będzie miał dostęp reszta świata.
Ja wierzę w to, że jesteśmy na tyle dużym rynkiem, że jednak jesteśmy interesujący dla Stanów czy Chin, między innymi z tego względu, że po prostu Europa jest zaawansowana technologicznie, więc jesteśmy atrakcyjnymi potencjalnymi użytkownikami. W Polsce my zawsze znajdziemy sposób, żeby efektywnie zorganizować się wokół, <laughs> wokół przepisów, które są, więc chyba o polską gospodarkę się nie boję, jeśli nasi rządzący rzeczywiście w jakiś taki sprawny sposób, nie za bardzo formalny i obciążający będą wdrażali te przepisy.
To, podoba mi się to określenie, że znajdziemy efektywny sposób, żeby, żeby coś zrobić. No właśnie, bo, bo A I Act ma wchodzić na przestrzeni dłuższej. W tej chwili powstaje coś, co się nazywa A I Pact, czyli takie, pomimo że przepisy jeszcze nie obowiązują i, i proces legislacyjny trwa, no to można dobrowolnie zacząć już spełniać te, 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 te kryteria.
Mhm.
Czy widzisz już coś takiego? Widzisz wśród firm to, że zaczynają się same dostosowywać do, do, do tej idei, która się gdzieś tam rodzi?
Dostosowywać myślę, że niekoniecznie, bardziej w ogóle podejmować temat, tak? Interesować się, zaczynają się pojawiać jakieś takie wstępne, tak jak wspomnieliśmy, code of conduct, czy jakieś zasady. To nie jest jeszcze aż tak formalne, raczej to są takie próby, tak? Badanie, co, na co możemy sobie pozwolić, gdzie, w jaki sposób chcielibyśmy się my ułożyć jako biznes, tak? Co my byśmy chcieli zdefiniować jako biznes dla nas i w jaki sposób my prowadzimy swoją działalność, więc bardziej myślę, że firmy myślą o swoich własnych wartościach i ewentualnie w jaki sposób te wartości łączą się potencjalnie z tym, z tymi nowymi regulacjami, ale nie widziałam jeszcze na takim poziomie praktycznym, żeby już ktoś wdrażał jakieś poszczególne przepisy w życie.
Mhm. Czyli bardziej rośnie świadomość tego, że jakaś kwestia jest i pewnie trzeba ją w jakiś sposób zaadresować, tak? Bo do, do tej pory chyba szliśmy y, jako ludzkość czy jako Europa cały czas na takiej fali, no jest coś nowego, trzeba to poznawać, a teraz zaczynamy trochę myśleć, że okej, ale tak jak z wieloma innymi rzeczami trzeba sobie zbudować to w sposób jakiś bezpieczny.
Tak.
Chwilę przed nagraniem rozmawialiśmy o, o, o kwestii płatności w Polsce i właśnie tego, że nawet nie jesteśmy do końca świadomi tego, że u nas to wszystko przebiega bardzo bezpiecznie, właśnie z racji różnych regulacji, gdzie w innych krajach ludzie często się boją korzystać z, z chociażby z kart, dlatego że tam różne rzeczy się zdarzają. U nas być może dzięki regulacjom, a być może dzięki czemuś innemu, zbudowaliśmy sobie taką przestrzeń, w którym jakby nikt nie boi się z tego korzystać. Jest to pewnie jedna z bezpieczniejszych form w ogóle płatności. No właśnie, problem jest chyba jeszcze o tyle trudny samych regulacji, że proces legislacyjny nigdy nie nadążał za tym, co się działo na świecie.
Mhm.
Potrzeba było wiele czasu, żeby zdefiniować na przykład, czym jest hulajnoga elektryczna i, i, i co można na niej robić i gdzie można się poruszać.
Tak.
No a jednak jak porównamy hulajnogę elektryczną, która jest czymś mało nowym, z, z czymś, czego nie potrafimy opisać, co rozwija się w tempie takim, że rok temu nie myśleliśmy, że do czegoś takiego dojdzie, no to, to ja osobiście nie wróżę dużych szans na nadążenie tej legislacji za, no, za zmieniającym się rynkiem, tak?
Tak.
Jak, jak, jak ty to widzisz?
Pewnie rzeczywiście będzie trudno. E, e, porównałabym to e, do rozwoju motoryzacji, bo jak motoryzacja się zaczynała, to też tak jakby na początku była w cudzysłowie wolna amerykanka i dopiero z czasem tak jakby wypracowywaliśmy różne narzędzia tak jakby w kontekście tego biznesu, w jaki sposób tak jakby budować samochody, jak robić, żeby były bezpieczne, jakie mają być przepisy drogowe, et cetera.
Mhm.
Więc myślę, że tutaj to będzie tak samo. Będziemy trochę z tyłu, ale w pewnym momencie dojdziemy do takiego poziomu, że będziemy w stanie w jakiś sposób mniej więcej e, regulować te zasady. Zakładam, że konkretne regulacje zawsze będą trochę w tyle, ale dlatego tak ważna jest świadomość, bo jeśli mamy świadomych użytkowników i jakieś podstawowe wartości i zasady, którymi się kierujemy, to te regulacje nie zawsze już muszą być takie e, up to date, tak?
Mhm.
Bo mimo wszystko naszą wartością jako człowieka jest to, że mamy gdzieś to pojęcie jakiejś etyki, gdzieś w, w jakieś wartości, którymi się kierujemy, bez względu na to, z jakiej kultury pochodzimy, tak?
Mhm.
Więc dlatego tak ważne jest zbudowanie świadomości w społeczeństwach, bo to sprawi, że te regulacje może niekoniecznie będą aż tak potrzebne.
No do zbudowania tej świadomości pewnie nie potrzeba regulacji, tylko rzeczywiście pewnego podejścia i spójnego działania wielu organizacji i, i, i krajów. No dobrze, a czy, bo, bo, bo tu mówimy o całej Unii Europejskiej, czy jest coś, co uważasz, że w Polsce powinno wyglądać inaczej, albo pewna regulacja powinna mieć miejsce właśnie tutaj u nas na, na tym rynku lokalnym?
To, co chyba jest ważne w Polsce, to żebyśmy nie skomplikowali za bardzo wdrożenia A I Actu, bo my w Polsce rzeczywiście mamy tendencję do brania dyrektyw unijnych i wdrażania je czasami jeszcze bardziej restrykcyjnie niż ta oryginalna dyrektywa unijna była.
Mhm.
E, więc zakładam, że to jest taki ważny punkt, który powinniśmy mieć na uwadze, e, tudzież nasi rządzący powinni mieć na uwadze, żeby nie przesadzić ze poziomem sformalizowania i skomplikowania pewnego rodzaju procedur, bo czasami rzeczywiście widać tego typu tendencje u nas.
Mhm.
E, tak z moich obserwacji Polacy i Niemcy uwielbiają formalności. Za duży poziom tych formalności może nas później powstrzymywać.
Jasne, bo to trochę jest tak, że nie chodzi o to, żeby wprowadzić regulacje, tylko żeby osiągnąć pewien cel, dla którego te regulacje powstały.
A rzeczywiście jest tak, że no jesteśmy w takim momencie i jesteśmy taką gospodarką, jaką jesteśmy, że to jest dla nas duża szansa. To znaczy korzystanie z tej sztucznej inteligencji może nas w tym, w tym nowym rozdaniu ulokować zdecydowanie wyżej, bo, no bo mamy pewną dynamikę działania, mamy potencjał intelektualny w, w kraju, który, który potrafi działać. Nawet są pewne inicjatywy i tworzą się pewne rady doradcze do spraw sztucznej inteligencji. W związku z tym rzeczywiście ważne, żeby tego nie zepsuć właśnie zbyt nadmiernym stosowaniem się czy, czy chęcią spełnienia pewnych regulacji bardziej niż to jest konieczne. I myślę też, że to jest dobry moment, żeby sobie krótko podsumować to, o czym mówiliśmy, czyli mamy pewną rosnącą, trochę oddolnie świadomość tego, że, że sztuczna inteligencja jest szansą, ale trzeba do tego podejść tak jak do wielu innych rzeczy, z głową i w sposób rozważny. Trzeba być może sobie te granice gdzieś, gdzieś zarysować. Mamy na horyzoncie pewne regulacje idące z góry, z Unii Europejskiej. Trzeba do nich podejść znowu rozsądnie i, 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 i nie przesadzić. Natomiast no ja wciąż jestem takim entuzjastą tej technologii i, i nie chcę patrzeć na nią przez pryzmat regulacji. Traktuję je trochę jako coś, co, co, co musi być jak przy każdej pojawiającej się, czy to technologii, czy w ogóle dziedzinie i branży. Natomiast nadal ty pewnie też widzisz duży mm, wzrost tej wartości, którą, którą te, te rozwiązania generują.
Tak, jak najbardziej. To znaczy sztuczna inteligencja jest dla nas szansą, e, jeśli chodzi o rozwój i e, nie możemy się jej bać, tylko po prostu musimy ją w sposób rozsądny e, okiełznać.
Jasne. I to jest, myślę, bardzo dobre zdanie, optymistycznie kończące tę dyskusję. Bardzo Ci dziękuję za rozmowę. Dziękujemy Wam za obejrzenie. Już teraz zapraszamy na kolejne treści na kanale. Dzięki.